Jacek Brzeski, witam Państwa. Gościem giełdowego studia telewizji Biznes jest pan Bolesław Drapella, prezes zarządu spółki Morizon. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
A spółka jest dziś ważna, bo właśnie dziś, w piątek ósmego kwietnia, debiutowała na rynku alternatywnym NewConnect. Zresztą debiutowała całkiem dobrze. Morizon to wyszukiwarka nieruchomości, a na rynku pierwotnym zdobył pan trzy miliony złotych. Kto kupował te akcje?
Przede wszystkim byli to inwestorzy o długim charakterze czy perspektywie inwestycyjnej. W dużej mierze byli to inwestorzy instytucjonalni, natomiast około dziesięć procent trafiło do inwestorów prywatnych.
Wśród tych instytucjonalnych był jeden szczególnie duży i szczególnie zainteresowany inwestycją.
Tak, inwestor z T F I, spółka zainwestowała w Morizon.
Dodajmy, że nowe akcje to więcej jak czternaście procent akcji z wszystkich akcji spółki, a te pozostałe akcje nie mogą być sprzedawane w najbliższym czasie.
Tak jest. Pozostałe akcje są objęte dwunastomiesięcznym lock-upem, czyli zakazem sprzedaży, co również podkreśla wiarę obecnych akcjonariuszy w model spółki i w przyszłość jej rosnącą wartość rynkową.
Ci, którzy wchodzą na stronę morizon kropka p l, mogą sprawdzić, jak bardzo sprawna i bogata jest ta wyszukiwarka nieruchomości. Jak rozumiem, Pana ambicją jest być w grupie trzech czołowych serwisów ogłoszeniowych w tej właśnie branży, a w tej chwili która to jest pozycja?
W tej chwili to jest ósma pozycja, natomiast jesteśmy w najszybciej czy najdynamiczniej rozwijającym się serwisem ogłoszeniowym w Polsce, co pokazują również badania polskie, badania internetu Megapanel za cały dwa tysiące dziesiąty rok.
To staranie się o to, by być w pierwszej trójce, będzie realizowane przy pomocy owych trzech milionów złotych. Na jakie cele przeznaczone będą te pieniądze?
Zdecydowanie te, te fundusze ułatwią realizację celów emisyjnych. Przede wszystkim jest to dalszy dynamiczny rozwój, rozwój funkcjonalności, dalsza automatyzacja sprzedaży, również wejście na rynek mobilny, który jest coraz atrakcyjniejszy i coraz, coraz bardziej niezbędny tak naprawdę w, nie tylko w nieruchomościach, ale w ogóle w, w internecie, jakby w branży internetowej. Jak również jest to promocja samego modelu sprzedaży, jakim jest Morizon, bo właśnie tym się przede wszystkim wyróżniamy przy konkurencji.
Rynek mobilny, czyli wymieńmy tutaj te instrumenty.
To jest kwestia przede wszystkim aplikacji na telefony już coraz bardziej zaawansowane, smartfony, tablety, iPady i wszelkiego tego typu urządzenia, gdzie można w sposób już wygodniejszy korzystać z internetu, będąc na przykład w drodze do pracy, a nie tylko przy biurku.
Morizon kropka p l powstał nie tak dawno, w dwa tysiące ósmym roku. Założony został przez twórców porównywarki cen Nokaut kropka p l.
Tak jest.
Jakie są związki Morizona z Nokautem?
Obie te spółki mają wspólny trzon akcjonariatu. Mieszczą się w, w tym samym miejscu, w siedzibę mamy w Gdyni, w, na, na, w tym samym, w tym samym biurowcu, co również pomaga w współdzieleniu wiedzy technologicznej, ponieważ obie te spółki działają w, w branży internetowej, mimo że w różnych, różnych sektorach, to jest to bardzo przydatne przy dzieleniu się know-howem.
Jak do tej pory Morizon S A nie może się pochwalić dodatnimi wynikami finansowymi. W dwa tysiące dziesiątym rok też został zamknięty minusem. Kiedy można się spodziewać, że spółka będzie rentowna?
Przede wszystkim warto wspomnieć, że przy bazie kosztowej z, z pierwszej połowy dwa tysiące dziesiątego roku ten próg rentowności już został osiągnięty. Celowo wierząc i, i widząc potrzebę rozwoju dynamicznego spółki, poświęcamy więcej środków, inwestujemy więcej środków właśnie w jej dynamiczny rozwój. Natomiast osiągnięcia progu rentowności spodziewamy się jeszcze w tym roku.
Z tego co wiem, spółka realizuje model efektywnościowy znany między innymi w firmie Google.
Tak, zdecydowanie. Tym się przede wszystkim różnimy od konkurencji. Nasi klienci, czyli biura nieruchomości, deweloperzy i osoby prywatne, płacą za konkretny efekt, jakim jest rzeczywiste dotarcie z ich ofertą do osób, które tej oferty szukają, a nie sam fakt publikacji, który nie zawsze niesie ze sobą konkretny efekt, jakim jest dążenie do sprzedaży nieruchomości.
Czyli można za darmo zamieścić to ogłoszenie,
Biura nieruchomości, deweloperzy rzeczywiście mogą korzystać z naszego serwisu w sposób darmowy, natomiast jeśli zależy im na wysokości ich ofert na liście wyników, a to jest tak naprawdę najlepsze z możliwych wyróżnień, lepszym wyeksponowaniu, które daje przyszło stukrotnie lepszą korzyść i dotarcie właśnie z, z ofertą do, do użytkowników, wtedy pobieramy opłatę za unikalnego użytkownika, który zapozna się z daną ofertą.
czyli na lepszym wyeksponowaniu. Ile biur nieruchomości współpracuje z Pana firmą, ile jest ofert, ile jest chętnych oglądających te oferty?
W tej chwili mamy już ponad tysiąc osiemset biur nieruchomości, które z nami współpracują. Łącznie to jest blisko osiemset tysięcy ofert, a mamy przeszło pół miliona wizyt miesięcznie w serwisie.
Czy kryzys gospodarczy, także kryzys, który mocno uderzył w branżę mieszkaniową, dał się we znaki, na przykład w dwa tysiące ósmym roku, kiedy serwis morizon kropka p l powstawał?
Ciężko mówić o tym, czy dał się we znaki akurat spółce Morizon, ponieważ wtedy spółka powstawała i tworzyła tak naprawdę aplikację, która, która dziś stanowi trzon serwisu, więc jeszcze wtedy spółka nie była tak naprawdę na, na tym etapie, żeby miało to jakieś bardzo duże znaczenie. Natomiast rzeczywiście model efektywnościowy pozwala również w, w trudniejszych czasach efektywnie zarządzać inwestycjami czy budżetami marketingowymi agencji czy deweloperów. Czyli taki model nawet w czasach właśnie kryzysu czy w czasach, w czasach trudniejszych pozwala efektywniej wykorzystać środki, które są oczywiście ograniczone.
A teraz na tym rynku czasy są łatwiejsze czy trudniejsze?
Zdecydowanie jest lepiej niż w dwa tysiące ósmym roku. Odnotowujemy jakby znacznie większe zainteresowanie nieruchomościami, nie tylko ludzi, którzy oglądają te nieruchomości, czy oglądają ogłoszenia, ale również zapytania wysyłają do konkretnych Do, do konkretnych ofert dzwonią. Też jesteśmy jako Morizon jedną spółką, która, jednym serwisem, który mierzy również skuteczność telefonicznych zapytań i przez to wiemy, ile tak naprawdę osób zapytuje o nieruchomości. Tego jest coraz więcej. Myślimy, że wychodzimy powoli z tego, z tego marazmu.
Deweloperzy mają problemy ze sprzedażą mieszkań, które kiedyś zbudowali, a one do tej pory nie znalazły nabywców?
Zdecydowanie jest więcej inwestycji ukończonych, co akurat dla rynku pierwotnego też, też ma swoje, swoje dobre, dobre strony, ponieważ wiele, wiele osób rozważających zakup na rynku pierwotnym obawia się właśnie tego przysłowiowego kupowania dziury w ziemi. Teraz jest spory wybór inwestycji, które są już ukończone lub prawie ukończone i kupowanie na takim etapie na rynku pierwotnym wiąże się oczywiście ze znacznie mniejszym ryzykiem.
Analitycy rynku mówią, że nawet jeśli mamy w branży ożywienie, jeśli jest większy popyt, to ceny w ostatnich latach nie chcą rosnąć.
Ceny nie rosną. Rzeczywiście jeszcze jest, jeszcze jest taki, taki moment, że te ceny są na, na dość wysokim poziomie i raczej mówimy o pewnej stabilizacji, nawet drobnych kilkuprocentowych spadkach w większości regionów w Polsce i raczej nie, nie przypuszczam, żeby ten poziom cen się istotnie zmienił w najbliższych miesiącach.
Domyślam się, że metr kwadratowy mieszkania, o którym można przeczytać w morizon kropka p l, kosztuje bardzo różnie, od ceny zupełnie jakby standardowej do ceny typowej dla apartamentowców.
Oczywiście są, są bardzo, bardzo różne, różne nieruchomości do nabycia, różne lokalizacje, różne metraże i standardy wykończenia, więc siłą rzeczy te, ta cena za metr jest, jest bardzo różna. Ale tradycyjnie najłatwiej zawsze jest sprzedać, czy też i najszybciej można kupić mieszkanie o niewielkim metrażu, pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu metrów w dobrej lokalizacji. Takie mieszkania schodzą najszybciej.
Cena najmniejsza, cena największa w Morizonie?
Ciężko mówić, to naprawdę można mówić od, od nawet tysiąca pięciuset, dwóch tysięcy złotych za metr w, w mniejszych miejscowościach do nawet dwudziestu tysięcy złotych za metr kwadratowy lepszych apartamentów w większych miastach.
Kiedy spółka wchodzi na rynek alternatywny NewConnect, to właściwie po to, by po jakimś czasie zrobić skok na główny parkiet warszawskiej giełdy. Pan też taki skok przewiduje?
Zdecydowanie traktujemy wejście, czy dzisiejszy debiut na, na rynku alternatywnym jako pewne przygotowanie do wejścia na rynek główny, które mamy nadzieję, że w niedalekiej perspektywie czasu będzie realne.
Dziękuję panu bardzo. Państwa i moim gościem był pan Bolesław Drapella, prezes zarządu spółki Morizon. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.